Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak przy pomocy programu SAGA GIS i modelu domu, jego dachu, przygotować, obliczyć potencjał nasłonecznienia dachu. Oczywiście może się to przydać chociażby w fotowoltaice. W zależności od wersji program może troszeczkę się różnić, gdyż dostępne są różne wersje Sagi. Otwieramy nowy projekt i dodajemy do niego warstwę z numerycznym modelem naszego budynku, naszego dachu, oczywiście wykonanym najlepiej przy pomocy drona i później przy pomocy odpowiedniego oprogramowania. Ja już wcześniej przygotowałem odpowiedni plik, który teraz dodaję. Poprzez, najlepiej zrobić to poprzez import. Tutaj w zakładce Tools, narzędzia, możemy importować w różnych rozszerzeniach pliki właśnie chociażby gridowe, które są, są tymi naszymi modelami. Po zaimportowaniu wchodzimy w Data i klikamy tam na nasz dodany plik. On się wtedy pojawi w postaci mapy i przechodzimy znowu do narzędzi, do Tools, Terrain Analysis. Tutaj wchodzimy w Lighting i Visibility i pierwszą rzeczą nie będzie od razu obliczanie potencjału dachu, tylko musimy wykonać jeszcze pewne obliczenia, mianowicie musimy obliczyć Sky View Factor i w tym celu właśnie klikamy na to narzędzie. W Grid System po otwarciu wybieramy to, co jest dostępne, czyli nasz właśnie, można powiedzieć, dane naszego modelu. W Elevation wybieramy plik z naszym numerycznym modelem terenu i to, co musimy wykonać w tej chwili, to jest Visible Sky, czyli tutaj klikamy Create i Sky View Factor też, żeby on się wytworzył, czyli też Create. Resztę pozostawiamy bez zmian i naciskamy OK. Wchodzimy teraz w Data, widzimy, że pojawiły się przez nas wykonane mapy i klikamy, żeby otworzyły się jako nowe okna.
I znowu przechodzimy teraz do narzędzi. Tym razem wybieramy Potential Incoming Solar Radiation i tutaj e, znowu wybieramy nasz grid system, e, elevation, czyli wysokość, czyli właśnie nasz numeryczny model terenu i wybieramy, zaznaczamy właściwie wszystkie opcje, żeby zostały one e, wytworzone. Oczywiście tutaj Sky View Factor już mamy, czyli też z niego korzystamy i oznaczamy, że on jest już przez nas przygotowany. Resztę elementów zostanie z tego obliczona. W opcjach możemy jeszcze wybrać kilka tutaj różnych rzeczy, mianowicie możemy wybrać naszą stałą energii, która jest przyporządkowana na metr kwadratowy. Możemy wybrać jednostki. Warto jest zmienić szerokość geograficzną, pod którą będzie wykonywany, wykonywane będą obliczenia. Jaka jest jednostka czasu, dla jakiego dnia chcemy wykonać. I tutaj jeszcze ważna rzecz, Atmospheric Effects, też warto tutaj spojrzeć i który, który rodzaj chcemy, chcemy tutaj zaznaczyć. Ja proponuję ten, który jest, można powiedzieć, domyślnie ustawiony, żeby pozostał. I klikamy OK. Oczywiście ten proces chwilę zajmie, ja tutaj skróciłem to, przyspieszyłem i przejdziemy do zobaczenia wyników. Analogicznie do tego, co robiliśmy wcześniej, też wchodzimy w Data, dodajemy przez nas przygotowane dane jako nowe mapy. Możemy je tutaj wszystkie sobie wyświetlić, obejrzeć. Także oczywiście jest tutaj możliwość zaznaczenia skali, tak, jej wyświetlenia. Możemy też podejrzeć, możemy też podejrzeć <laughs> legendę. I pokażę teraz jeszcze ostatnią rzecz, dość ciekawą, mianowicie Potential Annual Insolation. Ona nie jest dostępna we wszystkich sagach, jest tylko w najnowszej, czyli można powiedzieć, to taka roczna całkowita insolacja, która przypada na dane miejsce. Oczywiście tutaj analogicznie też wybieramy grid system, elewację, czyli wysokość z naszego modelu i wytwarzamy Annual Insolation. W opcjach oczywiście możemy zmieniać jednostki, możemy wybrać, do jakiego roku chcemy, jak duże mają być przeskoki i też dokładność jak gdyby wykonania tego. Oczywiście im dokładniejsze, to liczba obliczeń będzie większa, bo może być dla, prawda, wielu godzin każdego dnia. Wtedy oczywiście zajmie to bardzo dużo czasu, ale no można sobie to wypróbować.
Ja już dziękuję za uwagę, miłej pracy i do usłyszenia.